Dzień dobry, dzisiaj zajmiemy się tematem ładowarek do ładowania akumulatorów firmy DeWalta. W zasadzie mamy trzy grupy napięciowe ładowarek, które są używane w różnych konfiguracjach. Zaczynając od najmniejszej ładowarki o napięciu siedem przecinek dwie dziesiąte wolta, jest taki specyficzny mały akumulator. Na każdej z ładowarek, niezależnie od tego, jaka by nie była, jest zawsze przyklejona oryginalna naklejka z modelem ładowarki, z instrukcją i napięciem oraz czasem, przybliżonym czasem ładowania yy, akumulatorów i samym procesem ładowania, który pokazuje nam z reguły ten piktogram, informuje nas o tym, co się dzieje z akumulatorem, czy akumulator jest ładowany, czy nie jest ładowany, czy jest uszkodzony i to sobie omówimy. Ładowarka D C B zero dziewięćdziesiąt pięć zachowuje się w momencie, kiedy podłączymy do napięcia, ona nam na chwilę zaświeci się na czerwono takim dłuższym impulsem i już jest w czuwaniu. W tym momencie, kiedy wkładamy akumulator, ona zaczyna do nas odpowiadać takim długim impulsem, równe przerwy między, między załączeniem tej ledy i, i zgaśnięciem. I to sygnalizuje nam, że na tym piktogramie mamy informację, że akumulator jest w trakcie ładowania. Gdy osiągnie akumulator swoje napięcie i jest naładowany, leda zaświeci się nam na stałe i będzie ciągło, ciągłym światłem świeciła nam na czerwono, co jest bardzo istotne. Wszystkie te ładowarki nie mają innego koloru ledy niż czerwony. Nie czekamy na żadny sygnał jakiejś zielonej ledy, tylko cały czas informuje nas o stanie akumulatora i procesie ładowania na czerwono. Może zaistnieć sytuacja, w której akumulator będzie się zachowywał w ten sposób. Długi sygnał, potem przerwa i krótki impuls. Wtedy oznacza, że ten akumulator jest podczas ładowania za gorący. I wtedy ładowarka przerywa proces ładowania. Następuje ostudzenie akumulatora. Jeżeli akumulator zejdzie do parametrów temperatury takie, jakie powinny być do ładowania, zacznie proces ładowania, czyli znowuż wróci do takiego stanu, takiego migania dłuższym sygnałem do nas. Jeżeli by Yy, akumulator, po włożeniu akumulatora ładowarka nam migała bardzo szybko, tak perliście, króciutkie impulsy. To oznacza, że jest uszkodzony akumulator. Niestety nie mam akumulatora takiego, którym mógłbym zademonstrować efekt takiego uszkodzenia. Wtedy ładowarka nas informuje o tym, że proces ładowania nigdy się nie uda, bo po prostu akumulator jest zepsuty. To jest ta najmniejsza o napięciu siedem przecinek dwie dziesiąte wolta. To jest tylko ładowarka przeznaczona do tego akumulatora i ta ładowarka ma prąd ładowania jeden amper przy napięciu osiem woltów prądu stałego. Następną ładowarką, którą omówimy, jest ładowarka D C B sto dziesięć. Ona jest przeznaczona do ładowania akumulatorów dziesięć przecinek osiem wolta i dwanaście. To współwymiennie, wynika to po prostu z napięcia osiąganego po naładowaniu do pełna akumulatora, ale to jest de facto taki sam akumulator za każdym razem. I tak samo w momencie, kiedy wkładamy do napięcia, tutaj się nic nie dzieje. Wkładając akumulator do, znowuż nam tak samo sygnalizuje. Jeżeli nam sygnalizuje ta LEDa takim długim impulsem na czerwono z dłuższą przerwą, oznacza, że akumulator jest w trakcie ładowania. Jeżeli nastąpi całkowite naładowanie akumulatora, ta LEDa zaświeci się nam na stałe, na czerwono. Także występuje w tym akumulatorze możliwość przegrzania akumulatora, jeżeli akumulator będzie za gorący albo zbyt wcześnie był wyjęty z narzędzia, które było bardzo intensywnie eksploatowane i akumulator podczas rozładowywania nagrzał się, to ten sam efekt będzie, jeżeli włożymy do ładowarki za szybko, kiedy on jest gorący, to nam zasygnalizuje, tak jak na tym dolnym piktogramie, że będzie zaświeci się na żółto ta LEDa państwa prawa, a czerwona będzie migała. I wtedy tak samo proces yy, będzie przerwany przez ładowarkę. Ładowarka poczeka, aż akumulator ostygnie. Jeżeli dojdzie do parametrów temperatury prawidłowych, umożliwiających proces ładowania, wróci z powrotem, zgaśnie ta LEDa prawa, zaświeci się LEDa lewa na czerwono i będzie kontynuował proces do momentu naładowania całkowitego i wtedy w tym momencie ta LEDa zgaśnie, zapali się na ciągłym światłem. I ona ma parametry tutaj na wtyczce. Prąd ładowania jeden dwadzieścia pięć, to jest przy napięciu dwanaście woltów, piętnaście woltów amper. Następną ładowarką jest ładowarka D C B sto dwanaście. Ona jest przystosowana do ładowania akumulatorów dziesięć osiem, dwanaście, czternaście cztery i osiemnaście wolta.
czyli do takich akumulatorów do osiemnastek. Ona sobie samodzielnie wybiera, wybiera napięcie, do jakiego będzie ładować konkretny akumulator. I tak samo są piktogramy na każdej naklejce instruujące nas o, o tym, jakie akumulatory można ładować tym, tą ładowarką, o jakich zakresach napięć, tak jak tutaj jest dziesięć, osiem, dwanaście, czternaście, cztery i osiemnaście woltów. I tak samo w momencie, kiedy ją wetkniemy pod napięcie, ona nic nam na razie nie pokazuje. W momencie, kiedy włożymy te, ten akumulator dwunastkę, zacznie nam normalnie tak samo długim impulsem na czerwono sygnalizować proces ładowania. Gdy dojdzie do naładowania, zaświeci się na stałe ta leda, ta prawa nas jak gdyby nie interesuje. I po, ja przez analogię, gdyby akumulator był za gorący, to wtedy będzie migała leda, leda ta długa i ta króciutka na stałe będzie się świecić na żółto, czekając aż ostygnie akumulator. Jak ostygnie, zacznie się proces ładowania, zgaśnie ta leda mała, zacznie świecić czerwona takim światłem długim. Tak samo jest z akumulatorem osiemnastowoltowym. Ona tak samo sobie dobierze, dobierze parametry ładowania i napięcie po załączeniu akumulatora. Akumulator po prostu porozumiewuje się dodatkowymi parami styków, do jakiego napięcia ma być ładowana. I tak samo proces ładowania, jak będzie naładowane, będzie świeciła na stałe, na czerwono. Jeżeli by była przegrzana, to będzie migała czerwona, a żółta się zaświeci na ta mała leda lub na czerwono, w zależności od wersji ładowarki. Napięcie ładowania dziesięć, osiem, dwanaście, czternaście, cztery wolta i osiemnaście woltów do akumulatorów. Prąd ładowania dwa ampery, czterdzieści cztery woltoampery przy napięciu dwadzieścia dwa wolty prądu stałego. Następną ładowarką jest ładowarka D C B sto trzynaście. Także może ładować akumulatory dziesięć osiem, te malutkie, dwunastki i czternaście cztery i osiemnaście. I w momencie, kiedy tą ładowarkę podłączymy do napięcia, tak samo się będzie zachowywała. Wkładając akumulator, leda będzie świeciła takimi długimi impulsami na czerwono, to znaczy, że nastąpił proces, rozpoczął się proces ładowania. Jeżeli naładuje do pełna akumulator, leda się zaświeci na czerwono ciągłym światłem. W przypadku przegrzania akumulatora tak samo tutaj ta dolna informacja na tym piktogramie jest, jak się będzie zachowywała, że tu będzie migać, a tu będzie świecić światłem ciągłym.
Jak ostygnie, to znowuż przejdzie do procesu ładowania. D C B sto trzynaście, tak samo napięcia dziesięć osiem, dwanaście, czternaście cztery i osiemnaście woltów. Akumulatory, parametry, prąd ładowania trzy ampery, sześćdziesiąt sześć woltoampery przy napięciu dwadzieścia dwa wolty prądu stałego. Następnym modelem ładowarki jest ładowarka D C B sto piętnaście. Przepraszam za jej wygląd, ale jest to ładowarka, która jest po przejściach. Ona tak samo po włączeniu do napięcia nam nic nie, nic nie, nie mrygnie. W momencie, kiedy włożymy akumulator, zacznie nam takimi długimi impulsami ładować. Tu na przykład pokazuje, że ten akumulator już jest naładowany. Ale może być to nie, nie do końca prawda, bo może być ona uszkodzona w tym momencie. Ważne jest to, że ta ładowarka też może ładować akumulatory dziesięć przecinek osiem, dwanaście woltów, czternaście przecinek cztery i osiemnaście woltów. Charakteryzuje się prądem ładowania cztery ampery, to jest osiemdziesiąt osiem woltoamper przy napięciu dwadzieścia dwa wolty prądu stałego. Następną nową ładowarką jest ładowarka D C B jedenaście zero dwa. Charakteryzuje się takim układem, że jest taka kieszonka, która jest po prostu bezpośrednio nakładana na akumulator. W ten sposób to się montuje i to już jest jak gdyby przygotowany akumulator do ładowania. Wszystko jedno, czy to będzie dwunastka, czy dziesięć osiem, one tak samo będą funkcjonowały. I tak, po włożeniu tego, tej ładowarki do sieci, ona nam zasygnalizuje takim długim impulsem na czerwono, że jest gotowa do procesu ładowania. I w momencie, kiedy wsuwamy akumulator, ona tak samo będzie pokazywała długim sygnałem migającym na czerwono, że jest proces ładowania. Jak akumulator się podładuje do siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent swojej pojemności, to zaświeci się nam ta leda na, na stałe, na czerwono, a zacznie nam migać ta mała, krótka leda i proces ładowania nadal będzie kontynuowany do momentu, dopóki obie ledy na czerwono nie zaświecą się światłem stałym. Wtedy już będzie wiadomo, że akumulator jest w pełni naładowany. I podobnie analogicznie, gdyby był akumulator za gorący, to ten ostatni piktogram miga nam ta leda, a ta mała świeci na żółto i czekamy, aż ostygnie akumulator. Jak ostygnie, wtedy zacznie się proces ładowania, zgaśnie mała leda żółta, zacznie migać czerwona.
To samo jest z akumulatorem osiemnastowoltowym. Tak samo się będzie zachowywał. Te, te sygnalizacje L E D są analogiczne w, w obu przypadkach, jeśli chodzi o te napięcia dwanaście woltów i osiemnaście. Ładowarka D C B jedenaście zero dwa o napięciu dwanaście i osiemnaście woltów. Ona ma te parametry tutaj. Prąd ładowania dwa ampery, to jest czterdzieści cztery woltoampery przy napięciu dwadzieścia dwa wolty prądu stałego. Następnym modelem ładowarki jest model D C B jedenaście zero cztery. Ona ładuje nam akumulatory dwunastki i osiemnastki. I w tym przypadku, jeżeli włożymy pod napięcie, tak samo na początek nam zasygnalizuje, że ładowarka jest pod napięciem i że jest gotowa do rozpoczęcia procesu ładowania. Kontrolka ta długa czerwona zgasła. W momencie, kiedy wsuniemy w kieszeń akumulator, akumulator się zaczyna ładować. Proces, proces rozpoczęty długimi impulsami sygnalizuje nam, że akumulator się ładuje. I to samo analogicznie jak w poprzedniej ładowarce, jeżeli się naładuje akumulator do pojemności w granicach siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent pojemności akumulatora i odpowiedniego napięcia, ta leda długa zacznie nam świecić na stałe, a zacznie nam migać ta krótka leda aż do momentu, dopóki się nie naładuje całkowicie akumulator. I w tym momencie zaświecą obie ledy jako jeden długi pasek na czerwono, że jest akumulator w pełni naładowany. I analogicznie ostatnia pozycja piktogramu, miga nam lampka długa, krótka lamp żarów, no, leda świeci nam na żółto. To oznacza, że akumulator jest zbyt gorący, proces musi ostygnąć nam akumulator. W momencie, kiedy ostygnie, zgaśnie ta żółta leda, zaświeci się nam ta długa czerwona i ten proces będzie dalej postępował. Może on być od tej, od tej pozycji pierwszej piktogramu poprzez drugą do ostatniej trzeciej. To samo analogicznie z akumulatorem dwunastowoltowym, tak samo on się będzie zachowywał. Wszystkie te ładowarki sobie wybierają napięcia ładowania poprzez, poprzez sprawdzanie i porozumienie się ładowarki i akumulatora. W związku z tym te, te trzy styki wewnętrzne są bardzo ważne w akumulatorach i ładowarce. Generalnie wszystkie styki powinny być zawsze czyste i to należy tego pilnować, bo to może prowadzić albo do jakichś nieprawidłowych wskazań, albo przerywać może proces ładowania, gdyż po prostu cały czas Akumulator i ładowarka musi się porozumiewać co do napięcia prądu i temperatury. Przystosowana do ładowania akumulatorów dwunastek i osiemnastowoltowych z parametrami ładowania cztery ampery prąd ładowania, to jest osiemdziesiąt osiem woltoamper przy napięciu dwadzieścia dwa wolty prądu stałego. Następnym modelem ładowarki jest ładowarka D C B sto osiemnaście. To jest taka większa ładowarka, ale ona jest tylko przeznaczona do ładowania akumulatorów osiemnastowoltowych. I przykładowo wezmę akumulator dwunastowoltowy. Nie ma takiej możliwości, żeby ją, żeby wsunąć ten akumulator w kieszeń. Jest mechaniczna blokada, która nie pozwala nam innego akumulatora włożyć niż osiemnastowoltowy. osiemnastowoltowy bez żadnego problemu się wkłada, zapina. Ważne jest w tych modelach, żeby akumulator był po wsunięciu dociśnięty tak, żeby blokada akumulatora zadziałała. Teraz nie mogę wysunąć akumulatora, żeby go wyjąć, muszę celowo nacisnąć blokadę i dopiero wyciągnąć akumulator. I w momencie, kiedy wsuwamy, yy, napięcie w ładowarce, ładowarka nam tak samo pokaże na moment, zaświeci, zaświeci nam światłem, że ładowarka jest gotowa do ładowania pod napięciem, ale to tylko na chwilę nam pokazuje. Jest to ładowarka szybka, ona się charakteryzuje tym, że ma znacznie większy prąd ładowania i w sobie wbudowany system, yy, wentylacji, który studzi nam procesor i układ prostowniczy, żeby nie uległ przegrzaniu, bo jest znacznie większym prądem ładowana. Charakteryzuje się to tym, że w momencie, kiedy to włożymy akumulator, on po paru sekundach uruchamia swój wentylator i ona ma studzenie wymuszone, żeby ten proces ładowania był optymalny i żeby elektronika nie, nie uległa przegrzaniu. I tak samo w momencie, kiedy ładujemy akumulator, ona nam miga takim czerwonym impulsem długim. Jeżeli się naładuje, to do tych siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent to zaświeci się nam ta leda długa na czerwono, ta zacznie nam migać na czerwono. Jak będzie naładowany całkowicie, obie ledy zaświecą na czerwono i będą świeciły ciągłym światłem. W przypadku przegrzewan-, przegrzanego akumulatora będzie taki sam sygnał, że akumulator będzie się przerwie proces ładowania, ładowarka migać będzie ta długa leda, ta mała zacznie nam świecić na żółto. W momencie, kiedy ostygnie akumulator, zgaśnie ta leda żółta, zacznie świecić ta czerwona takim długim sygnałem. W momencie, kiedy wy-, wymontujemy akumulator, przestaje pobierać prąd akumulator, ładowarka się wyłączy i wentylator także się powinien wyłączyć. I w takim stanie czuwania on wtedy zostaje. Też się charakteryzuje prądem ładowania osiem amper sto siedemdziesiąt sześć woltoamper przy napięciu stałym dwadzieścia dwa wolty. Tu mamy do czynienia z ładowarką D C B sto trzydzieści dwa. Jest to ładowarka dwukieszeniowa. Można jednocześnie ładować dwa akumulatory. Napięcia dziesięć osiem, dwanaście, czternaście, cztery i osiemnaście. De facto jest to ładowarka, która by się składała z dwóch takich ładowarek D C B sto piętnaście w jednej obudowie. Czyli niezależnie od tego, czy jest włożony jeden akumulator, czy drugi, to są dwie osobne, dwa osobne układy zasilania do ładowania akumulatorów, więc nie ma czegoś takiego, że ładowarka po włożeniu dwóch akumulatorów będzie dłużej ładowała. Ona będzie tak samo ładowała, tylko tyle, że w zależności od stanu akumulatoru, akumulatora lewego czy prawego, któryś z nich może być szybciej naładowany, ale to nie wynika z tego, że, że jak gdyby któryś akumulator zabiera którejś, któremuś układowi prostowniczemu więcej prądu i napięcia. Po włożeniu do zasilania nic się nam nie dzieje, wkładamy akumulator i tak samo LEDa nam świeci długim impulsem na czerwono, ta długa. Proces ładowania rozpoczęty. Jeżeli się naładuje, to ta LEDa będzie nam świeciła stałym światłem, a ta mała, krótka nic nie robi, jest ciemna. Proces naładowania jest ciągłe światło tej, tej L E D. I tak samo możemy włożyć inny akumulator o zupełnie innym napięciu i innej pojemności i tak samo się zachowuje druga kieszeń. Jak gdyby to są dwie osobne ładowarki w jednym, w jednej obudowie. Jest to bardzo wygodne, jeżeli ktoś używa dużo narzędzi i potrzebuje szybkiego ładowania, żeby móc po prostu dalej pracować. To rozwiązanie jest bardzo, bardzo dobrym rozwiązaniem i w zasadzie te same, te same funkcje. Tak samo po wyjęciu akumulatorów yy, ładowarka przestaje nam dawać jakiekolwiek impulsy. Ona się charakteryzuje prądem ładowania cztery ampery, czyli osiemdziesiąt osiem woltoamperów przy napięciu dwadzieścia dwa wolty prądu stałego. Tu mamy największą ładowarkę D C B sto cztery. Jest to ładowarka, która może współpracować z systenerem. Można ją podpiąć do, do kufrów, do wózków transportowych, do regałów, y, które można zamontować w samochodzie do transportu, żeby nam się nie przemieszczały narzędzia. I ta ładowarka charakteryzuje się tak samo jak poprzednia, ta D C B sto trzydzieści dwa, że ma w jednej obudowie dwie osobne ładowarki. Z tym, że każda, każdy zasilacz płyty ładowania jest jakby przypisany do, do dwóch gniazd. Do tych dwóch gniazd lub do tych dwóch gniazd. I one się zachowują w ten sposób, że można jednocześnie podłączyć cztery akumulatory bez względu na to, co by się nie działo. Tak samo w momencie podłączenia pod napięcie LEDy nam sygnalizują, że ładowarka jest pod napięciem. Po włożeniu akumulatora, tu muszę tak pokazać, zaczyna się proces ładowania, uruchamia się wentylator studzący procesor. Proces ładowania, tak jak widać, długie impulsy. W momencie, kiedy się naładuje, proces ten zakończy się ciągłym światłem, ta LEDa będzie świeciła na ciągło. Jeżeli by był akumulator przegrzany, to tu będzie migało, tu będzie zaświeci się LEDa na żółto. W momencie, gdy ostygnie, zgaśnie ta LEDa mała, zaświeci się ta i dalej będzie proces ładowania następował. W momencie, kiedy całkowicie się naładuje, zgaśnie. I tak samo możemy tu włożyć dwa różne akumulatory. Pomimo to, że jest to ta sama ładowarka, to ona może nam po prostu ładować i jeden, i drugi akumulator bez żadnych problemów. Tu pokazuję, że już ten akumulator się naładował. Spróbujemy go na, in, na, na, drugim, na drugim polu. Tak samo tu pokazuję, że już jest naładowany. Czyli de facto to jest ładowarka, która się składa też z dwóch ładowarek. Jedna obsługuje ładowarka te dwie kieszenie, druga te dwie kieszenie. I jednocześnie można ładować cztery akumulatory. Obie ładowarki mają, wyposażone są w system wentylacji studzącej procesor. Teraz drugi się załączył, bo ten akumulator już jest naładowany, w związku z tym on, on nie będzie już pobierał prądu, więc procesor nie jest studzony. I do momentu, kiedy się naładuje, tak samo się zachowuje. Wszystko jest, tak jak mówiłem, opisane na tych naklejkach, które informują nas o, o stanie i ładowarki, i akumulatora, jak do nas świecą poszczególne LEDy. No i tutaj jest tak samo, że tu jest taka informacja, że to jest szybka ładowarka, osiem amper prąd ładowania, sto siedemdziesiąt sześć woltoamper przy napięciu stałym dwadzieścia dwa wolta.